Ja wykonuję ruch z breakingu, a judoka go musi powtórzyć, a następnie judoka wykonuje ruch z judo, a b-boy go musi powtórzyć.
Na początek najprostszy rzut w judo. Nazywa się bardzo ładnie ogoshi. Łapiemy jedną ręką za rękę, drugą za biodro. Mój tyłek pod tyłkiem partnera.
Na początku Ichigoki łapiemy tu, na cały. Prawą rękę opierasz na kancie kolana i drugą rękę zapierasz tu i masz się utrzymać na jednym kolanie i na ręce w powietrzu. Dwie sekundy musisz wytrzymać. Raz, dwa. <laughs> Zaliczone, zaliczone, sam zaliczam.
Łapiemy partnera za rękę, tak jak było wcześniej. Dwie ręce ściągają i teraz przewracam się na partnera, hacząc tutaj tą nóżką. Opa! Na prawą się przewracasz. O, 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 o.
O tą. Dobra, zaliczone to jest czy nie?
Zaliczamy.
Stajesz tu i tak o. Hop, hop.
No to to jest proste.
Jest git, nie?
Teraz będzie duszenie za pleców. Zrobimy je wskakując na partnera. Wskakujemy! Jedna ręka od razu blisko szyi, pod brodą. Druga łapie tutaj tak jak się łokieć nam zgina w ręce. I na tył głowy i ściskamy z całej siły szyję partnera.
Tu zakładamy rękę, chwytamy. Zaliczone?
Zaliczone.
Dajemy tu jedną nogę, rękę na podłogę. I tak, myśl o biodrach, całe kółko. Dawaj, dawaj, dawaj! Czy powinna być dogrywka w tej kwestii? Dlatego, że wciąż nie rozstrzygnęliśmy, czy breaking, czy judo. Dajcie znać, ja konkurencja następna, kto chce się zmierzyć. Pozdrawiam, Artur Karapetyan.
I Sebano Judo.